Choćby i najtęższa zima, tylko do wiosny trzyma. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Widokiem ślicznych, kwitnących roślin doniczkowych, które możemy o tej porze kupić w wielu sklepach ogrodniczych, marketach czy kwiaciarniach. Mogą to być między innymi sępolie, znane jako fiołki afrykańskie, cyklameny, znane jako fiołki alpejskie, begonie, anturium czy gerbery, a także wczesnowiosenne i podpędzone do jeszcze wcześniejszego kwitnienia pierwiosnki, stokrotki czy różne rośliny cebulowe. Mogą one stać się teraz prześliczną, kolorową, roślinną dekoracją w domu. Doskonale nadawać się będą również na prezent. A jest ku temu okazja, bo 21 stycznia przypada Dzień Babci. Powiedzenie mówi, że ogród miłości wyrasta w sercu babci. I to często do babci zgłaszamy się po rady w uprawie roślin. Wszystkim babciom w tym dniu składamy najpiękniejsze życzenia. Dużo zdrowia i wiele radości. Życzenia ślemy w tym tygodniu też do dziadków, bo 22 stycznia przypada Dzień Dziadka. Styczniowe dni warto więc poświęcić na świętowanie, a także, jeżeli pogoda na to pozwala, na spacerowanie, na przykład po ogrodzie. Sprawdźmy, czy wszystko w nim w porządku i zaplanujmy najbliższe prace. Może jeszcze zostało coś do uporządkowania, a może warto przygotować już miejsca pod wczesne wysiewy lub nasadzenia. W domach możemy zabrać się za porządki w nasionach. Jeżeli nie zrobiliśmy tego jesienią, warto zrobić to teraz, żeby wiosną nie tracić już na to czasu. Uszykujmy sobie te nasiona, które będziemy wysiewać jako pierwsze. Wyrzućmy te, które są w złym stanie i te, które nie mają szans, żeby wykiełkować. A sprawdzić to możemy poprzez próbę kiełkowania, bo właśnie teraz warto przeprowadzić próbę kiełkowania nasion starszych, z otwartych już opakowań lub takich, które zebraliśmy własnoręcznie oraz takich, co do których nie mamy pewności. Wystarczy umieścić je po kilka sztuk na wilgotnej ligninie lub wacie. Jeżeli wykiełkują prawie wszystkie, to znak, że z powodzeniem możemy ich użyć wiosną. Jeżeli z danego gatunku wykiełkuje mniej niż połowa, to znak, że lepiej jest zrezygnować z ich wysiewu i nabyć nowe nasiona. Warto sprawdzić też, w jakim stanie są przechowywane przez zimę cebule, bulwy i kłącza roślin ciepłolubnych, jakie uprawialiśmy i jakie będziemy sadzić wiosną ponownie w ogrodzie. Dotyczy to na przykład takich gatunków jak dalie, mieczyki czy pacioreczniki. Jeżeli zauważymy, że mają plamy, pleśń lub zaatakowane są przez szkodniki, jak najszybciej usuwamy zainfekowane części lub sztuki. Choroby grzybowe pojawiają się na nich, gdy w pomieszczeniu jest zbyt wilgotno. Najlepiej jest przechowywać je w miejscu chłodnym, ale suchym.
W przypadku domowych roślin doniczkowych pleśń również może się pojawić o tej porze na podłożu. Dzieje się tak dlatego, że przy niedoborze światła oraz przy nieco chłodniejszej temperaturze w domu woda nie odparowuje tak szybko jak wiosną czy latem. Rośliny także nie przyswajają tyle wody co letnią porą i podłoże staje się zbyt podmokłe oraz zbite, co sprzyja pojawianiu się nalotów. W takim wypadku warto regularnie, ale delikatnie, żeby nie uszkodzić korzeni, spulchniać wierzchnią warstwę podłoża w doniczkach. Jeżeli je spulchnimy i tym samym napowietrzymy, pozbędziemy się nalotu oraz dostarczymy więcej tlenu do korzeni naszych okazów. Przy okazji przypominamy, że w czwartki na naszym kanale Ogród na co dzień pojawiają się filmy z cyklu Dom pełen kwiatów o różnych domowych roślinach doniczkowych. Życzymy miłego, udanego tygodnia. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień i jeszcze raz zapraszamy do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.